Tym razem zapraszam Was do kolejnego z kursu dotyczącego programu SketchUp Pro dwa tysiące czternaście, rozszerzony o silnik renderujący V-Ray. Tym razem zajmiemy się projektem wnętrza. Do kursu załączam trzy wersje projektu wnętrza, raczej modelu w różnych wersjach programu SketchUpa w dwa tysiące trzynaście, dwa tysiące czternaście oraz w ósemce. Dodatkowo plik podkładowy z plikiem D W G, pliki I E S, to są promienie światła dla oświetlenia sztucznego. My korzystamy raptem z jednego pliku numer piętnaście, ale załączam kilka różnych, żebyście mogli sobie sami popróbować. Materiały V-Raya, czyli po prostu te materiały, które zostały w pewien sposób zmodyfikowane albo na dany połysk, albo bump. Następnie modele. Część modeli zostało specjalnie już wyeksportowanych z głównego modelu wnętrza, żebyście mogli sami je sobie wczytać. Oprócz tego, jeżeli chcecie jakieś dodatkowe modele, których nie ma w tej bibliotece, pobrać sobie bezpośrednio z modelu. Wówczas wszystkie te ustawienia, które skopiujecie sobie z modelu gotowego, zostaną wczytane do waszego. Następnie rendery surowe oraz po obróbce. Dalej mamy ustawienia. Ustawienia, które sobie przygotowaliśmy podczas kursu. Jest osobne wideo, które poświęcone jest tym ustawieniom, żeby sobie sprawdzić i ustawić ostateczny rendering. Następnie tekstury, główne tekstury, które zostały użyte w kursie, z uwagi na to, że część modeli, które zostały wykorzystane jako wyposażenie, zostały pobrane z biblioteki trzy D Warehouse oraz wideo, dziesięć plików wideo poświęconych kursowi oraz pliki podstawowej pracy w SketchUpie. Także reasumując, jeżeli chcecie szybko i sprawnie się nauczyć projektowania wnętrz w SketchUpie, zapraszam do zakupu.